Pałace i zamki. Poczdam. Sanssouci. Letnia rezydencja Fryderyka drugiego Wielkiego. Wjeżdżając do Poczdamu, w dali już z okien autokaru, widać ogrody i bryłę zamku Sanssouci ze wspaniałymi kolumnadami. Spacer po tarasach wokół pałacu rozpoczynamy przy Starym Holendrze, wiatraku wybudowanym w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, aby transportować wodę do licznych parkowych fontann. Pałac Sanssouci to z francuskiego, beztroski. Rokokowy pałac Hohenzollernów, we wschodniej części parku Sanssouci w Poczdamie w Brandenburgii. Wzniesiony w latach tysiąc siedemset czterdziestym piątym do tysiąc siedemset czterdziestym siódmym jako rezydencja letnia na zlecenie króla Prus Fryderyka drugiego Wielkiego i przebudowany i rozbudowany w latach tysiąc osiemset czterdziestym do tysiąc osiemset czterdziestym drugim. Pałac Sanssouci to jeden z piękniejszych kompleksów pałacowych i zespołów parkowych w Poczdamie i Berlinie. Zaczątkiem posiadłości Sanssouci w osiemnastym wieku były ogrody tarasowe na południowych stokach wzniesienia Bornstedt, porastanym przez dęby. Teren po wycince nazywany Wüstenberg, Łysa Góra, został zagospodarowany pod ogrody w stylu francuskim. Stok podzielono na sześć szerokich tarasów, a po murach wzmacniających tarasy pięły się winorośle sprowadzone z Portugalii, Włoch, Francji.
Wchodzimy na salony pałacowe. Centralny punkt pałacu tworzy westybul wraz z wychodzącą na stronę południową salą marmurową. Po zachodniej stronie umieszczono pięć pokoi gościnnych, a po wschodniej mieszkanie królewskie z salą audiencyjną, salą koncertową, sypialnią i pokojem pracy, biblioteką oraz rozciągającą się wzdłuż strony północnej galerią. Ściany kwadratowego westybulu zdobi dziesięć par korynckich kolumn z białego marmuru z pozłacanymi kapitelami. Nad wejściem umieszczono trzy reliefy nawiązujące tematycznie do mitu Bachusa i tematyki wina. Na suficie znajduje się malowidło szwedzkiego malarza Johanna Harpera ukazujące rzymską boginię kwiatów Florę z geniuszami rozrzucającymi kwiaty z nieba. Sala marmurowa jest balową salą pałacu, wzorowaną na rzymskim Panteonie, zbudowana na planie owalu z bogato zdobioną kopułą z okulusem. Podobnie jak westybul, sala wyłożona jest szlachetnym marmurem z Carrary oraz ze Śląska. W dwóch niszach stoją rzeźby francuskiego artysty François Gasparda Adama, Wenus Urania, bogini natury i życia, oraz Apollo, patrona sztuki i poezji. Apollo trzyma w dłoni otwartą księgę, dzieło epikurejskiego poety Lukrecjusza, De Rerum Natura. Tekst umieszczony na kamiennych kartach stanowi jednocześnie pałacowe motto. Bądź mi przyjaciółką proszę, w pisaniu tych wierszy, które ośmielam się o naturze rzeczy mozolnie wykuwać.
Za czasów Fryderyka we wschodnim skrzydle mieściły się pokoje dla sekretarzy, ogrodników i służby, natomiast w skrzydle zachodnim kuchnia, stajnie i wozownia. Po przebudowie skrzydło zachodnie zaczęto nazywać skrzydłem dam, jako że zamieszkały w nim damy dworu. Apartamenty zaprojektowano według reguły apartment double. Na parterze znajdowały się trzy apartamenty dla dam dworu, mała kuchnia oraz izba dla ordynansów, na piętrze dwa mieszkania dla kawalerów i jedno dla damy. W przeciwieństwie do mieszkań na parterze, których ściany zostały wyłożone boazerią, pokoje na piętrze zostały wytapetowane. W pokojach stanęły stare meble w stylu rokoko oraz nowe neorokokowe. Fryderyk zmarł w pałacu Sanssouci siedemnastego sierpnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego szóstego roku. Życzył sobie być pochowanym skromnie obok pałacu, w krypcie na najwyższym tarasie, gdzie znajdowały się groby jego psów. W okresie czterdziestu sześciu lat swoich rządów Fryderyk często zajmował się tematem śmierci. Oprócz swojego testamentu politycznego z tysiąc siedemset pięćdziesiątego drugiego roku, sporządzał prawie przed każdą bitwą nową wersję ostatniej woli, regulując wszystkie detale spraw rodzinnych i finansowych. Podobnie często powtarzał instrukcje dotyczące jego pochówku. W testamencie z grudnia tysiąc siedemset pięćdziesiątego siódmego roku pisał: Poza tym, jeśli chodzi o moją osobę, chcę być pochowany w Sanssouci, bez przepychu, bez pompy, nocą. Nie wolno mnie otwierać, lecz bez ceregieli tam zanieść i pochować nocą. Natomiast w późniejszym dokumencie ze stycznia tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego roku pisał: Żyłem jak filozof i jak filozof chcę być pochowany, bez przepychu, bez uroczystej pompy. Nie chcę być ani otwierany, ani balsamowany. Pochowa się mnie w Sanssouci na wysokości tarasów w krypcie, którą sobie przygotowałem. Gdybym umarł na wojnie lub w czasie podróży, pochować mnie należy w pierwszym lepszym miejscu, a w zimie przenieść do Sanssouci. Wbrew życzeniom króla, jego bratanek i następca Fryderyk Wilhelm drugi zorganizował uroczysty pogrzeb monarchy w kościele garnizonowym w Poczdamie, chowając Fryderyka obok ojca Fryderyka Wilhelma pierwszego.
Trumny jego i jego ojca zabrano tuż przed upadkiem trzeciej Rzeszy, aby nie wpadły w ręce Armii Czerwonej. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przeniesiono je do bunkra w Poczdamie Eiche, a w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do kopalni soli Berntrode Weichsfeld w Turyngii, skąd żołnierze amerykańscy wywieźli je do kościoła świętej Elżbiety w Marburgu w Hesji. W sierpniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku trumny królów Prus przeniesiono do zamku Hohenzollern koło Hechingen w Szwabii, w Badenii-Wirtembergii. Po upadku N R D i zjednoczeniu Niemiec, ciało Fryderyka, zgodnie z jego wolą, spoczęło w Sanssouci. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, w dwieście piątą rocznicę śmierci, szczątki Fryderyka przywieziono pod eskortą Bundeswehry do Poczdamu i nocą złożono do krypty, którą Fryderyk przygotował w tysiąc siedemset czterdziestym czwartym roku. Prawie sto lat po wybudowaniu pałacu Sanssouci, rządy w Prusach objął Fryderyk Wilhelm czwarty, najstarszy syn Fryderyka Wilhelma trzeciego i Luizy Pruskiej, romantyk na tronie. Król był zafascynowany osobą Fryderyka drugiego Wielkiego i okresem jego rządów. Podobnie jak Fryderyk posiadał rozliczne zainteresowania i aspiracje artystyczne. W tysiąc osiemset czterdziestym roku para królewska wprowadziła się do pokoi gościnnych w pałacu Sanssouci. Zachowano oryginalne umeblowanie, a brakujące elementy uzupełniono w stylu fryderycjańskim. Jedynie fotel, w którym Fryderyk zmarł, powrócił na swoje dawne miejsce. Pałac wymagał renowacji i przebudowy. Wnętrzom w zachodniej części pałacu przywrócono wystrój neorokokowy. Neorokoko zyskiwało na popularności od połowy lat dwudziestych dziewiętnastego wieku. Powrót do rokoko w Sanssouci nie był dla Fryderyka Wilhelma czwartego jedynie kwestią mody, lecz przede wszystkim uznaniem dla artystycznych wartości Fryderyka drugiego Wielkiego. Fryderyk Wilhelm czwarty preferował formy antyczne, na przykład łaźnie rzymskie w Poczdamie, neorenesansowe, takie jak Nowa Oranżeria w Sanssouci, czy Belweder na wzgórzu Pfingstberg, czy klasycystyczne jak pałac Charlottenhof.
Fryderyk Wilhelm czwarty zmarł w pałacu Sanssouci drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku i został pochowany w krypcie, w wybudowanym wcześniej przez siebie Kościele Pokoju, w parku Sanssouci, w latach tysiąc osiemset czterdziestym piątym do tysiąc osiemset czterdziestym ósmym. Ostatnim lokatorem pałacu była wdowa Elżbieta Ludwika Wittelsbach, która pomieszkiwała w Sanssouci w miesiącach letnich przez następne trzynaście lat. W lutym tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku Elżbieta Ludwika pisała do swojego bratanka Ottona, króla Grecji.
Żyję ciągle do przodu, w tym miejscu, które on tak kochał, które stale upiększał, i gdzie spędził ostatnie chwile swojego życia. Tysiące bolesnych wspomnień, tych szczęśliwych czasów, i tych związanych z jego ostatnimi cierpieniami, złamały mi serce. Trwam pomimo to. Ucieczka od tego bólu nic nie pomoże, on będzie mi towarzyszyć, a tęsknota przywiodłaby mnie tu, z powrotem.
Elżbieta Ludwika zmarła czternastego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku i została pochowana obok swojego męża w Kościele Pokoju, w parku Sanssouci. Pobyt w tym innym świecie rokokowego pałacu Hohenzollernów, pełnym przepięknych rzeźb, sztukaterii, obrazów i mebli, miejsc związanych z historią dynastii, dobiega końca. Przewodnik zaprasza nas na spacer po ogrodach i parkach pałacowych Sanssouci.